Najśmieszniejsze kawały. Odcinek 5. Lekarze. Do gabinetu psychiatry włazi na kolanach gość z czymś w zębach. A kto to do mnie przyszedł? Kotek? Gość lezie w kąt pokoju. Lekarz spogląda za nim, piesek? Facet wali ręką w listwę podłogową i przechodzi w drugi kąt. Psychiatra podąża za nim wzrokiem, Jerzyk do mnie przyszedł. Mężczyzna wyjmuje przewód z ust, kurwa weź się gościu odpieprz i daj mi podłączyć ten internet. Coś taki przybity? A z czego się cieszyć? Dzisiaj mi jeden taki kasę zabrał i jeszcze ząb straciłem. Dresiarz? Nie, dentysta. Rolnik wezwał weterynarza do swojego konia, który zachorował. Weterynarz zbadał konia i rzecze, pański koń zaraził się paskudnym wirusem. Masz tu pan lekarstwo. Trzeba mu je dawać przez 3 najbliższe dni. Za 3 dni przyjadę. Jeśli mu się nie poprawi, trzeba będzie go uśpić. Tę rozmowę usłyszała świnia. Pierwszego dnia koń dostał lekarstwo, ale nic mu się nie poprawiło. Świnia podeszła do niego i mówi, dawaj, dawaj. Wstawaj. Drugiego dnia to samo, lekarstwo nie poprawiło samopoczucia konia. Wstawaj. Nakrzyczała na konia świnia. Jak nie wstaniesz, to cię uśpią. Trzeciego dnia koniowi znowu dali lekarstwo. Znowu bez żadnego rezultatu. Przyszedł weterynarz i mówi, niestety nie mamy wyboru. Koń jest zarażony wirusem, który może się przenieść na pozostałe konie. Usłyszawszy to, świnia pobiegła do konia i mówi, wstawaj. Weterynarz już przyszedł. Ostatnia twoja szansa. Teraz albo nigdy. Wstawaj. A koń ostatnim wysiłkiem woli podniósł się na nogi i truchtem oddalił się na koniec pastwiska. Moż. To cud! Krzyknął farmer, zobaczywszy oddalającego się konika. Musimy to oblać. Z tej okazji zarżniemy świnię. Przychodzi murarz do lekarza i skarży się na straszne zatwardzenie. Lekarz każe mu położyć się na leżance, ogląda mu tyłek, po czym bierze deskę i z całej siły uderza go w pośladki. Murarz od razu pobiegł do toalety i się załatwił. Po chwili wrócił do gabinetu i dziękuję lekarzowi, dziękuję bardzo. 2 tygodnie nie mogłem się załatwić, a jedna wizyta u pana i czuję się świetnie. Ma pan dla mnie jakieś zalecenia, jak unikać tego problemu? Tak, proszę nie podcierać się workami po cemencie.
Panie doktorze, mamy biegunkę. Zapiszę panu czopki. Po kilku dniach, panie doktorze, nic nie pomogło. To ja zapiszę panu jeszcze jedno opakowanie. Po następnych kilku dniach, panie doktorze, i tym razem nic nie pomogło. Proszę o jeszcze jedną receptę. Do cholery, czy pan te czopki żre? A co? Może mam je sobie do dupy wsadzać? Psychiatra bada pacjenta za pomocą testu czytając, ostatniej niedzieli był straszliwy wypadek drogowy. Motocyklista został rozjechany przez samochód tak nieszczęśliwie, że stracił głowę. W chwilę potem motocyklista wstał, podniósł głowę i poszedł do najbliższej apteki, żeby przykleić ją do tułowia. W tym miejscu badany uśmiecha się z niedowierzaniem. Pańska historia nie trzyma się kupy. Przecież apteki w niedzielę są zamknięte. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę. Więcej podobnych filmów znajdziesz na moim kanale.